Cześć i czołem, z tej strony Hewdinio. Jak już pewnie zauważyliście, dziś wam przedstawię grę Neverhood. Znaczy, spróbuję przejść razem z wami. Bez zbędnego gadania zaczynajmy grę. <clears throat> Zaczynamy tak, że się budzimy w różowiutkim pokoju. I na początku nie mamy pojęcia, o co chodzi, ale z czasem to się wszystko wyjaśni. No ja w tę grę już grałem, nie skłamię, jak z pięć razy powiem. Może mamy widok na zewnątrz. No i jak otworzyć tu drzwi? Normalny człowiek by próbował, nie wiem, uchylić, podnieść. Ale nie, my od tego mamy dźwignię. Kontynuować myśl chciałem. W tą grę grałem już parę razy, więc początkowy etap naprawdę znam dobrze. Tutaj dla mnie nie będzie żadnego zaskoczenia. Ale mimo to chodźmy dalej. Do tej gry, co nam będzie potrzebne, to... No, był problem, żeby go uruch- ją uruchomić na Windows siedem. Też wystarczy ściągnąć jeden program i jest ok. Kolejne pytanie, jak zejść. I można by spróbować normalnie wyjść przez drzwi, lecz to nie jest takie proste, jak się wydaje.
Tak jak wspomniałem, żeby uruchomić tę grę, jest potrzebny program, który naprawi kolory, ponieważ gra jest z sześćdziesiątego, e, dziewięćdziesiątego szóstego. Więc jest trochę ograniczona możliwościowo. Tak jak może zobaczycie teraz, to jest rozdzielczość sześć, osiemset na sześćset, osiemset na sześćset czterdzieści chyba. Tutaj poczta, z tego co się orientuję. My jesteśmy Clayman. I mamy nakarmić roślinkę. Pozdrawia Willy. To nie wiem, czy to, że połknęła nas mamy uznać, że ją nakarmiliśmy. Żeby to dość sprawnie grać w tą grę, będzie nam potrzebna jeszcze kartka i długopis, bo tutaj naprawdę troszeczkę zagadek logicznych jest. <clears throat> To jest dość ciekawa rzecz. Trzeba pociągnąć za wszystkie kółeczka, bo to ma dość istotny wpływ później, ale o tym zaraz. No jak widać, czwarty od lewej nam otwiera drzwi. <clears throat> O, nie, nie, nie. Chodź tutaj. Roślinka nam pomoże. W sumie nie, czy to roślinka? Trzecim jesteśmy. Czwarte. I dawaj, Clayman. <clears throat> No, pierwsza zagadka za nami. Ale tutaj dokładnie pamiętam, jak trzeba, gdzie trzeba iść. Tutaj się wrócimy. Chodźmy przed siebie. <clears throat> Dość mroczna ta muzyczka była na przejściu. No i proszę, takie mamy kasetki. Trzeba ich kilkanaście zebrać, żeby się w całość złożyła historia naszego miasta, planety. <clears throat> Czyż możemy? Tak. Chodzi o to, żeby tego całego naszego hipka uzbroić w dynamit. Na czym to polegało? Aha, czyli bierze stamtąd. To trzeba przerzucić to tam. Pobieramy tutaj.
A, kolejna zagadka zrobiona. Na początku są takie, jak wiadomo, prostsze. Chodźmy dalej. <clears throat> O rany. Co my tu mamy? Jak dobrze pamiętam, coś ciekawego po lewo jest. Tak. Z doświadczenia wiem, że jak jeszcze to na starym komputerze grałem, jak się więcej razy wtedy kliknęło. A tutaj co mamy? Ja już sobie przypomniałem. Tu musimy uruchomić wodę, żeby cały, nie wiem jak to nazwać, w całej kanalizacji się włączyło, co będzie potrzebne później. Ja dokończę z tamtym drzewkiem. Z doświadczenia wiem, że jak grałem na starym komputerze i się tam na przykład tak z dziesięć razy kliknęło, to komputer miał zdolności do przycięcia się albo skraszowania przez to, że tak długo bekał. Tyle razy to widziałem i to jeszcze bawi.
Jak widzimy, na górze jest zapałeczka, która się przyda. Oczywiście możemy podejść i przywitać się z naszym nowym kolegą. Dajmy mu przynętę. Idzie kolejna cutscenka. No już po problemie. Możemy teraz na spokojnie sobie wyjść, pozwiedzać to, skąd wyszedł. Teraz tu chyba się nic nie będzie pojawiać. No nie mogę kliknąć. Chodźmy do wózeczka. Lecimy. A nie można tak sprytnie nacisnąć, by tu dojechał. <laughs> Trzeba samemu kazać jeździć kawałek. A ktoś musiał mieć pomysł, że coś takiego wymyślić. Trochę wam zaspoileruję, musimy takie trzy guziki znaleźć. Nie, nie. Jak drugi raz kliknę, to zamknę, bo to pewną rzecz otwiera. Jeśli myślicie, że takie jeżdżenie dookoła jest upierdliwe, to później zobaczycie pewne miejsce, gdzie się idzie, idzie bez końca. Trzeba. A tutaj nagle się urywa, więc odpuszczamy. Lecimy dalej.
<clears throat> Tak jak się siedzi w budynkach, to muzyczka w tle jest dość przyjemna, to takie troszeczkę strachliwe. Mamy to pierwszy pokój za nami. Przyszliśmy z tego kwadratowego domku. Schodźmy w prawo. Kolejna kasetka. Aha, bo inaczej nie otworzą drzwi. No dobra, my na razie tam nie idziemy. Trzeba coś tu ułożyć. Hmm. <clears throat> Hmm. Nie, to powinno być przed tym. Już troszeczkę lewej strony mamy. Hmm, jak teraz to zamienić? No to będzie tu. Już prawie całą lewą stronę mamy. Teraz te dwa klocki będzie trzeba zamienić. Hmm, tak. Nawet wyszło. Teraz te dwa jeszcze. Jakby to rozegrać? Źle.
Rany jeszcze dwa. Dobra, jest. No i dzięki temu otworzyły nam się drzwi. No i właśnie to jest ten komputerek, w którym możemy obejrzeć całą naszą historię. Poprzez te kasetki, które znajdujemy. Ile ich znalazłem? Chyba trzy na razie. Tak. A ile będzie? cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. dwadzieścia kasetek. Na razie tego nie będę puszczać, bo potem i tak trzeba całość obejrzeć. Niech się wszystkie już zdobędzie. Co za problem zrobić co nowe drzwi. Zapalmy sobie światełko. I właśnie to jest ten korytarz. Się idzie w nieskończoność. Flaszeczka też się przyda. No w sumie powinienem zacząć od tego pomieszczenia, bo teraz z tą flaszką gdzieś trzeba wrócić. To już drugi guzik. Co ta dźwignia robiła? Nie pamiętam. No, lecimy dalej. Czy się powinno to zamknąć, czy otworzyć? Nie pamiętam. Zobaczmy. Tak się zastanawiam, czy trzeba klikać, bo potem każdy taki guziczek ma znaczenie. Tutaj jest cała historia naszego świata. I troszeczkę jest tutaj drogi do przejścia. A może na nagranie to przyspieszę. Nie pamiętam, ile tu się idzie.
Lewa. Lewa. Lewa, prawa, lewa. Lewa. No chodź, chodź. W sumie mogłem zatrzymać ich się i każde czytać. Życia by chyba brakło. <clears throat> A co najgorsze, potem trzeba tu wrócić. Tą samą drogą. Czyżby końcówka? No nie. Lewa. Lewa. Lewa, prawa, lewa. No chodź, chodź. Zapominam klikać. Daleko jeszcze? Daleko jeszcze? Ale jakie echo. Jakie kroki odbijają. No, wydawało mi się, że to trochę krótsze było. Wiedziałem, że się szło i szło. To może teraz końcu, że obrazki są. Nie. <laughs> O rany. Wracając, policzę, ile tutaj było tych przejść. To teraz. Pamiętam, że jakoś po obrazku był koniec. Teraz? Nie. Czekaj, czy Arwen to był przypisek do tego robota, czy to wcześniej to było o tym robocie? No, jakbyśmy czytali, to byśmy mogli się zagłębić. O co bardziej chodzi, ale po obrazkach też możemy się domyśleć, że będzie jakiś robot. Raz, dwa, raz, no, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Jest, koniec. Tak jak mówiłem w obrazku. I wszystko dla kasetki. Jaka ładna strzałka narysowana, żebyśmy wiedzieli, gdzie iść. Zobaczmy sobie przez okienko. <clears throat> No, dobry widok. No, no to policzę. To jest była pierwsza plansza. Druga. Trzecia.
Czwarta. Piąta. Szósta. Siedem. Osiem. Dziewięć. Dziesięć. Jedenaście. Dwanaście. Trzynaście. Czternaście. Piętnaście. Szesnaście. Siedemnaście. Osiemnaście. Dziewiętnaście. Dwadzieścia. Dwadzieścia jeden. Dwadzieścia dwa. Dwadzieścia trzy. Dwadzieścia cztery. Dwadzieścia pięć. Czy dobrze pamiętam, że to był półmetek? Dwadzieścia sześć. Dwadzieścia siedem. Chodź, chodź. Dwadzieścia osiem. Dwadzieścia dziewięć. Trzydzieści. Ile to czterdzieści może było? Trzydzieści jeden. Trzydzieści dwa. Trzydzieści trzy. No chyba coś szczerze, że tu blisko było. Trzydzieści cztery. Trzydzieści pięć. Trzydzieści sześć. Trzydzieści siedem. Trzydzieści osiem.
trzydzieści dziewięć. Być może powinno być czterdzieści, nie wiem, może się gdzieś pomyliłem. Nie, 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 wyjdź, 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 nie tu chciałem. Wracaj. Wracamy do pomieszczenia. Wychodzimy z tego korytarza. Kasetkę jeszcze sobie włożymy. Znalezioną po ciężkiej drodze. No i na tym zakończę dzisiejszy odcinek. Cześć, do zobaczenia wkrótce.